Byłem na studniówce, nie? No i wiecie, no i ja tam wchodzę, wiadomo, no każdy elegancko ubrany, siedzą osoby, tylko że wiecie, no wszyscy mieli garnitury. Wszyscy mieli garnitury i ja jedyny się wyróżniałem spośród tych wszystkich osób, bo ja miałem jedyny smoking, nikt nie miał smokingu. Jeden ziomek nawet przyszedł w wansach i w tych, i w takich spodenkach dresowych e, z, z marynarką, mm, ale nikt nie miał smokingu, nikt nie miał smokingu, ja jedyny miałem smoking. No i wiecie, no smoking, z czym się różni smoking od, od garnituru? Smoking od garnituru różni się tym, że smoking nie ma wcięć w tych y, takich liniach, co tutaj idą po boku, obok, obok, obok tej kieszonki, czer- gdzie jest czerwona chusta. Nie ma tych wcięć. Mm, Generalnie babka, jak kupowałem smoking, powiedziała mi, że smoking to się bardziej kupuje do ślubu. Że, że smoking kupuje się bardziej do ślubu, niżeli do, e, do, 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 do e, takich okazjonalnych e, wyjść, e, takich, gdzie trzeba być jakoś ładnie ubranym. Ale no wiecie, no. Nieważne. Tak czy siak jedyny miałem smoking i wiecie, no, fajnie, fajnie.